A, w takim razie o słowach, które najbardziej wpływają na to, co się dzieje w rzeczywistości, ale starają się nie pokazywać, przynajmniej na widoku. Nikt jest?
Nikt jest wszędzie! Jakieś tam te y, jacki, placki, wszystko nam znane, nie? Dużo mówią, nic nie robią. Lechu and Czechu!
A więc znów zakryły mnie czas, w którym bym mógł uwierzyć w was. Nie was znam, a mówią, że są ten sam wiatr obiewa tron. Owcą, a owca wilkiem, a Pan był władcą, a władca nikim. Najgorsze, że nie musicie nas znać. Łatwiej jest obiecać i żdać. Nie kopię się sam, lecz wykopie się lód. Mimo strat, czekający na cud. Wil był owcą, a owca wilkiem, a Pan był władcą, a władca nikim. A nikt był wszędzie niedostrzeżony, przezierał światy swoim ogonem.
Dzięki, dzięki! Róbmy hałas! Włocławek dwa tysiące dziewięć! Jazda, jazda! Wszystkich z południa, wszystkich ze Śródmieścia, wszystkich z Włocławka, ze Zamcza, eee, spod szóstki też!